Ponadnaturalne rzeczy, ponieważ ten Bóg jest ponadnaturalny i w ponadnaturalny sposób On przyniósł pomoc do naszego życia. Posłuchajcie, ja generalnie byłam bardzo obciążonym człowiekiem. Jezus przyszedł nie do zdrowych, ale do chorych, do tych, co się źle mają. I ja się właśnie źle miałam. Bardzo źle się miałam. Moja mama była bardzo dobrą kobietą, pracowitą, natomiast mój tata pił alkohol i nie wyszło im w małżeństwie. I z uwagi na to, że im nie wyszło, więc również nie wyszło mi. Więc ja w wieku szesnastu lat, posłuchajcie, zostawiłam mój rodzinny dom i związałam się z człowiekiem, który był w zorganizowanej grupie przestępczej. Dlaczego? Dlatego, że chciałam czuć się bezpiecznie. Chciałam czuć się bezpiecznie, ale bardzo szybko okazało się, że moje życie jest w ogromnym niebezpieczeństwie. Dlatego, że człowiek, z którym się związałam, jest bandytą. Jest po prostu bandytą. I co teraz? Strasznie wyglądało moje życie. Posłuchajcie, ja tak naprawdę nie miałam się gdzie udać. Nie wiedziałam w ogóle, gdzie mam iść. W mieście, w którym żyjemy, była skorumpowana policja. I ja nie miałam gdzie uciec. Ja nie miałam gdzie iść po ratunek. Nie miałam też pojęcia, że Bóg żyje. Że żyje i że odpowiada na modlitwy. Wiecie, nie miałam nigdy nic wspólnego z Biblią. Nigdy nie czytałam na Biblii. Choć siostra na religii nam opowiadała, że jest Jezus, to pani na geografii mówiła, że to jest totalna bzdura. Wiecie, o co chodzi? Taki nasz kraj religijny. Ale kiedyś ten człowiek, z którym żyłam, poszedł na dziesięć miesięcy do więzienia i tam pojednał się z Bogiem, spotkał Jezusa. Jezus mu przebaczył jego grzechy i on poprosił również mnie o przebaczenie. I nie chcę się rozwodzić i opowiadać wam o tych złych rzeczach, ale chcę wam powiedzieć, że generalnie z perspektywy tej ziemi, z perspektywy naturalnej nie było szansy na to, abyśmy dalej byli razem. Nie było takiej szansy. Ale wiecie, kiedy on wrócił do domu, ja zobaczyłam zupełnie innego człowieka, na nowo narodzonego, na nowo narodzonego, nowego człowieka, z zupełnie innym sercem, z nowym sercem, z nowymi pragnieniami. I on żył tak, jak mówił, a ja go obserwowałam i on prosił mnie o przebaczenie. Ja mówię, ty chyba jesteś nienormalny. Ja nie mam w sobie takiej mocy, aby ci przebaczyć. Normalnie to jakbym mogła, to bym cię ja teraz zabiła. Wiecie, on mi kiedyś przystawił pistolet do głowy i chciał mnie zabić. Ale kiedy przyszedł taki moment, że ja znalazłam się w miejscu krytycznym, w krytycznym miejscu mojego życia, zawołałam do tego samego Jezusa, z którym On się pojednał. A Biblia mówi, że Jezus przyszedł do chorych, nie do zdrowych, ale do chorych. I ja byłam chora i ja zawołałam do Niego: Jezu, ja potrzebuję Ciebie, bo ja nie umiem żyć, nie umiem żyć. I On przyszedł do mojego życia i On zmienił moje życie. Ja jestem nowym człowiekiem, nowym człowiekiem.
Kiedy byłam starym człowiekiem, bardzo się bałam. Moje drugie imię to było lęk. Teraz jestem odważnym człowiekiem. Żyję z tym samym człowiekiem, który chciał mnie zabić. Jest dzisiaj moim mężem. I takie są, słuchajcie, nie ma czegoś takiego, że ktoś coś naprawi w naszym życiu. W naszym życiu naprawić popsute rzeczy może tylko Jezus. Tylko Jezus, bo tylko On ma moc. W Biblii są wszystkie tajniki, jak żyć. Jak żyć dobrym życiem. Jak żyć dobrym życiem. Jezus umarł na krzyżu nie po to, żebyśmy, wiecie, obchodzili jakąś tam drogę krzyżową, ale żebyśmy czerpali moc z tego krzyża. To jest moc dana nam na każdy dzień. Pamiętam, jak mówiłam do Boga, mówię, Boże, dobrze, będę żyła z tym człowiekiem. On jest teraz moim mężem, ale jak mam się uporać z przebaczeniem? Jak mam mu przebaczyć? I wiecie co? Bóg mówi do nas tak, żebyśmy byli w stanie Go zrozumieć. I powiedział do mnie, Agata, modlisz się modlitwą pańską. Boże, przebacz mi moje winy, tak jak i ja przebaczam moim winowajcom. Przebacz swojemu winowajcy, a ja uczynię cud. Ty zrób krok, a ja dam moc. Ty krok, a ja moc. I ja dałam krok poprzez to, że powiedziałam przebaczam. A Jezus na to dał swoją moc. I dzisiaj ten człowiek, który chciał mnie kiedyś zabić, stoi tutaj na tym podejście i jest moim mężem. Mam z nim dwoje dzieci. Prowadzimy cudowne życie. Wiecie co? Wczoraj do mnie moja koleżanka powiedziała tak. Znam człowieka, który ma ogromną firmę transportową. Posiada ogromne pieniądze. Na wszystko ich stać. Jeżdżą super samochodami, ale wiesz, co mi powiedział? Każdego dnia, żeby zasnąć, musi wypić połówkę wódki. Dlaczego? Dlatego, że to są czasy końca. Czasy końca. To są czasy końca. Jezus przyjdzie tak, jak poszedł. On, jeśli tylko zapragniesz w swoim sercu, może naprawić twoją rodzinę, może naprawić twoje życie. Może Biblia o nim mówi, że On pobudza do życia to, co jest martwe. On z suchych kości jest w stanie uczynić życie. To ponadnaturalny Bóg. To nie malutki Jezusik, to ponadnaturalny Bóg. I taki ponadnaturalny Bóg podniósł moje życie. Ja jestem dzisiaj szczęśliwą mamą i szczęśliwą żoną. On uczy mnie każdego dnia, jak mam kochać. Jak mam kochać. To Bóg, który chce zamieszkać w twoim wnętrzu. On chce zamieszkać w twoim wnętrzu. To nie jest zewnętrzny Bóg. To jest Bóg, który chce zamieszkać w twoim życiu. On chce być Panem twojego życia.
Zobaczcie, te życie, które ja prowadziłam, dla świata to jest porażka, rozwód i, i po prostu koniec. Ale z Jezusem odbudowaliśmy nasze życie. Powiem więcej, mamy nowe życie. Zupełnie nowe. Zupełnie nowe. Przez jakiś czas jeszcze tutaj będziemy. Jeśli cokolwiek dociera do ciebie, jeśli chciałbyś się czegoś więcej dowiedzieć, jeśli chciałbyś się czegoś o, o coś zapytać lub pomodlić się, to przyjdź do nas. Jesteśmy tutaj po to, aby Tobie służyć. Jesteśmy po to, aby Tobie usłużyć. Jeśli tylko potrzebujesz, jeśli tylko pragniesz. Biblia mówi, że jeśli ktoś pragnie, to będzie napojony i nakarmiony. Więc jeśli pragniesz, to przyjdź do nas. Będziemy o Ciebie się modlić.